Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. Zaczynamy nowy event karty Shapeshifter. Naprawdę bardzo ciekawe karty. Dostaliśmy Polaka Rodaka Lewandowskiego 96 na pomocy. Ja go oczywiście w dzisiejszym odcinku zrobię, wytestuję. Zobaczcie na tą kartę, jakie playstyle. Co prawda nie ma żadnego playstylu obronnego, ale on i tak będzie dobry. Otworzymy sobie teraz paczkę z gwarantowaną kartą MLS lub Liga Arabska. No to jest karta fioletowa, więc niestety nie może być tutaj nic dobrego. To będzie Daniel Podence. Słabo. Także pierwsza paczka 20 piłkarzy o cenie 82 w dzisiejszym odcinku. No polujemy dzisiaj na te karty Shapeshifter. No jak na razie nie mamy nic ciekawego. Potrzebuję też właśnie kart 87, żeby zrobić ulepszenie TOTS Ultimate. Chociaż jakoś bardzo się na to nie napalam, bo uważam, że nie ma tam też zbytnio ciekawych kartach. Szczerze to wolę trafić jakiegoś Shapeshiftera, także zróbmy to teraz. Niech poleci karta Shapeshifter! Dokładnie tak, słuchajcie, dzisiaj druga od razu paczkę i mamy SPD Bundesliga, to będzie Xhaka, ale to będzie podwójny walkout, bo on chyba karty nie ma specjalnej, zobaczmy. Dokładnie tak, także na kogo zamieni się Xhaka? Niech to będzie ktoś dobry, proszę, to będzie Mukiele na lewym skrzydle. No myślę, że możemy go dzisiaj wytestować, dość nietypowa karta, bo oczywiście Mukiele ma na swojej podstawowej karcie prawego obrońcę, ma te 85 defensywy, ma jeden playstyle do strzelania, także na tym skrzydle to może być śmieszna opcja w sumie. <laughs> Także pierwszy skład o ocenie 90 na Roberta Lewandowskiego przepalamy, no przepalamy tutaj Roberta na ataku, ale zaraz będziemy mieli jego lepszą wersję, spokojnie. I drugi skład o ocenie 89 również udało się przepalić. I ostatni skład o ocenie 87 udało się, słuchajcie, przepalić i witamy największego Polaka. No karta Roberta Lewandowskiego, co prawda na środku pola, ale i tak on będzie dobry, on będzie śmigał. Taki bardziej trochę rozgrywający, defensywny pomocnik, myślę, że to będzie idealna pozycja właśnie dla Roberta. No ma 4 playstyle, 96 overalla. Legenda głosi, żeby nie dawać mu polskiego menedżera, bo wtedy traci zgranie, także lepiej tego nie testować, słuchajcie. No wygląda świetnie. Dostaliśmy nową ewolucję Shapeshifter, do której na przykład pasuje mój Cristiano Ronaldo, który będzie miał <laughs> niesamowita karta, słuchajcie, pół bani kosztuje takie SBC, ale słuchajcie, to jest pół miliona, no nie wiem, czy ten Ronaldo tak szczerze potrzebuje tego upgrade'u, w sumie dostałby rakietkę, playstyle z plusem do skakania, no chyba sprzedamy Mbappe i wiemy, co robić dalej, słuchajcie, nie będę ukrywał. Aha, jeszcze mogę w ogóle swoją drogą tego Zidana ulepszyć dalej, ale chyba nie będę tego robił, średnio mi się nim grało, tak szczerze. No także myślę, że słuchajcie, zagramy czymś takim, Robert Lewandowski na SPO, Scholes na SPD, Spedrim, Mbappe na ataku, Barcola na skrzydle, no wygląda to naprawdę bardzo ciekawie, no szczerze. Zajebiście wygląda ta ekipa. Przechodzimy do pierwszego spotkania w dzisiejszym odcinku. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Jakieś runy w ewolucji Hansen, Kin, Leao. Zobaczymy, co gościu potrafi. No i dobra, pierwszy raz Robert Lewandowski przy piłce. Zobaczmy, jak to się prezentuje. <laughs> Pierwsza strata.
No i zobaczmy, bo Robert podłącza się pod akcję ofensywną, ale Upamecano go uprzedził. Barcola wrzutka do Mbappe, Mbappe to jest właśnie Kylian, Konate pokonany. Wygrywamy jak na razie. Oj, świetnie, Toshin. Teraz zobaczmy, jak u Roberta wyglądają podania prostopadłe. No dobrze, podał do Barcoli. Barcola się oczywiście utrzymał. Podanie do Mbappe, Mbappe, uderzenie, Konate broni. No i kolejne świetne podanie do Barcoli. Barcola oczywiście do Mbappe. Jakiś fake shot, <laughs> no jak on się odbił. Nie, ale no. <laughs> Jak łatwo. Oj, Robert Lewandowski leci, słuchajcie. Zobaczmy, on ma 5 na 5, czy mi się tylko wydawało, bo nie pamiętam tak szczerze. No oczywiście Robert Lewandowski na tej karcie służy do podawania i to było, myślę, że dobre podanie, ale Mbappe się trochę zlagował. No nie może mi Moise Kean strzelić drugiej bramki, przesunąłem się Buffonem, essa. Nie. Zobaczmy, Lewandowski, Lewandowski w polu karnym, Drivenik, tak jest Robert Lewandowski, słuchajcie, pierwsza bramka i zobaczmy, to jest właśnie ta jego cieszynka, cóż za niesamowita karta Roberta Lewandowskiego. Co? Czekajcie, co to naprawdę była bramka? Serio to wpadło? Nawet nie zwróciłem uwagi. Wow, Lewandowski jak piłkę odebrał! Może fineska z tego miejsca? <laughs> Robert Lewandowski, co teraz uczynił? Jaki odbiór, jaki strzał, jaki dribbling, <laughs> świetnie! Wow, to było dobre. No i zobaczmy, słuchajcie, jeżeli to się uda strzelić, to Robert Lewandowski będzie miał hat-tricka w tym spotkaniu. Zobaczmy, tak jest, słuchajcie. Robert Lewandowski, hat-trick w debiucie i to jaki piękny. Niesamowita karta, testujcie go, jest chory. Piękny odbiór Roberta, po raz kolejny, ale serio faul? No no dobra, co on się tak rozkręcił, słuchajcie. I teraz podanie jeszcze do Kyliana, no ten Kylian coś tak źle chodzi w tym spotkaniu, chyba jest. Od razu Lewandowski dołączył do składu i Mbappe już jest w strachu, nie? Tak jak w La Lidze. I zobaczmy Lewandowski jak kończy lewa noga. To średnio to wyszło. <laughs> Kolejny odbiór lewego i teraz Mbappe. Co się z tym Mbappe stało w tym spotkaniu? Dobra, jak ten Lewandowski chodzi, człowieku. Czwarta bramka Roberta w jednym spotkaniu w debiucie. Oj, pięknie. Oj, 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 no Lewandowski słabe to było podanie. Oj, Robercik świetnie podał do Mbappe i zobaczmy Mbappe. Zesrałem się, to była moja wina, przepraszam was. Nie wiem, co się dzieje w tym spotkaniu, tak szczerze. Oj, świetnie gra Ham Hansen i zobaczmy podanie górą do Kyliana. Kylian to przyjmie. To nie jest spotkanie Mbappe, nie wiem, co się z nim dzieje, ale coś w tym meczu nie gra. Dobra, Mbappe, cholera jasna, musisz to strzelić. Przyjacielu. Nie, dobro, Upamecano człowieku go dogonił, no chyba trzeba go za chwilę sprzedać, no ale tak sobie obiecałem, że całe FUT Champions z nim zagram.
Lewandowski do Barcoli, Barcola, lewa noga, po prostu mocne uderzenie, wybitnie. Barcola. <laughs> No przecież to było takie oczywiste, że on tak tam strzeli. Boże, co za kasztan. I teraz Robert z lewej nogi. Jakie podanie do Barcoli. Barcola będzie szybszy od lewego, od prawego obrońcy Immobile. Zobaczmy Barcola jeszcze. I Mbappé traci. Nie wiem, co się z nim dzieje, ale on musi wrócić, nie? Bo jak nie, to ja go sprzedam przed tym FUT Champions. Paczka 7 piłkarzy ocenie 82+, niestety bez karty Shapeshifter. Paczka 7 piłkarzy ocenie 84+, niestety bez karty specjalnej mamy, chociaż walkout te walkouty teraz bardzo potrzebuję, to chyba nie było 7, tylko 10, ale karty 87 są teraz bardzo w cenie i się mega cieszę, że udało się trafić tego Rice'a. I kolejna taka paczka, zobaczmy, zobaczmy, no dajcie tą kartę Shapeshifter, naprawdę. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala w dzisiejszym odcinku. Isak na ataku, Salah, Vinicius Junior. Dobrze to wygląda, ale zobaczymy, co gościu potrafi i ile Lewandowski w tym spotkaniu strzeli bramek. Zobaczmy, Lewandowski pierwsze podanie do Kyliana Mbappe. Chyba na spalony był Kyliana, jednak nie. Teraz jeszcze do Barcoli, ale kurde no, wydaje mi się, że on powinien lepiej podawać z takimi statystykami, no. Oj, pięknie Graham Hansen jak w ogóle powalczyła o tą piłkę. Wycofanie do Roberta i dobra, spróbujmy uderzyć znowu jakąś fineskę, bo mu to fajnie wychodzi. Zablokowany. No nie, taka odbitka. <laughs> Dobrze, że mamy już czerwiec. Wow, ej ty, jaki pasik od Robercika, ale dobra, Graham Hansen, Graham Hansen, zagrajmy na typowego frajera, na Tapina, jeszcze Lewandowski. Boże święty, co za drewno, jak on się chwiał przy tym. <laughs> No i Robercik, Robercik. Oj, Kylian Mbappe jak przejął piłkę i mamy gola, świetnie. Oj, ten jego dribbling jest taki dość, słuchajcie... Nie wiem, w jaki sposób on to robi, ale to było dobre, bo on przebiegł, słuchajcie, całe boisko. I Robercik, ależ obsłużył teraz młodszego kolegę. O, jeszcze Kylian. <laughs> Ale to była brzydka bramka, słuchajcie. Mamy rage quit, nie dziwię się wcale rywalowi. Player pick 1 4 83 plus, zobaczmy, jest level 87, no te karty 87 są teraz naprawdę w cenie. Praktycznie w każdym SBC musicie taką kartę przepalić. Ja osobiście bardzo tego nie lubię, nie wiem w ogóle, kto wpadł na taki pomysł, że trzeba przepalić dokładnie skład kart 87, to jest chore. Czemu nie robią coś takiego? Niby rozumiem, że chcieli podbić cenę tych kart, ale bez przesady. Mamy czerwiec, nie musicie tego robić, serio. I w paczce 5 piłkarzy 83 plus mamy kartę Shapeshifter. Prawa obrończyni z Niemiec. Oj, nie mam pojęcia, kto to może być tak szczerze, ale to jest chyba karta Shapeshifter, słuchajcie. Trafiliśmy kobitkę jakąś i to jest pani Kogel. 9-4. Dobry overall pod przypałkę, dobry foder. I kolejna paczka 7 piłkarzy 84. No jak tu może nie być karty Shapeshifter?
8-8. No i czwarta taka paczka, 7 razy 84. No aj, no dajcie te piękne kolorki, taki piękny jest ten walkout, naprawdę. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala w dzisiejszym odcinku, pierwszego w kwalifikacjach do FUT Champions. Jest dość spokojnie, nie wiem czemu on gra w ogóle tą prawą skrzydłową, kolego, co to jest? Wow, ale Mbappe dał piłę do Barcoli, co prawda, no obrońcy rywala są mocni. Wow, Robert Lewandowski, ależ to zagrał. Nie, nie właśnie, Charlton, przesunąłem się, wyczekał mnie skubaniec. No i Robercik, ależ podanie do Mbappe, ale ten Mbappe tak dziwnie przyjmuje tą piłkę dzisiaj. No co jest? Dobra, strzel to po prostu dobrze Mbappe, wow, ładne to było. Oj, świetnie Robercik, ale teraz obsługuje naszych napastników, ale przesunął się. Piuram! <laughs> Nie, dobra, dobra, o co tu chodzi? Nie przesuwam się bramkarzem i znowu mnie wyczekał, cholera jasna. Na jakiegoś koksa gram tak szczerze. No świetnie to rozegrałem, ale nie, gościu tak dobrze gra w defensywie, że ja nie mogę. Oj, Robercik, no ładnie zagrał do Hansen, ale już tutaj 16 obrońców. Nie, no nie wytrzymam, no po czymś takim, po czymś takim. Przesunąłem się dobrze teraz bramkarzem, wyczułem go. Nie, dobra, o co tu chodzi i czemu tak łatwo? No jeszcze ta piłka przeleciała przez tego Buffona przecież, no. Dobra, speed boosty na Mbappé są po prostu chore, słuchajcie. Robert Lew, nie, no dobra, on tak dobrze gra w tej obronie, że ja nie mogę nic zrobić. Wow, jeszcze, dobra, słuchajcie, nie, naprawdę ten gościu wybitnie grał, tak szczerze. Nie ma sensu tego grać dalej, to są tylko kwalifikacje do FUT Champions, spokojnie. No także statystyki Roberta Lewandowskiego po trzech spotkaniach, 5 goli, 3 asysty, no nie będę ukrywał, że grałem dość mocno na niego. Wydaje mi się, że jest to karta średnia. Nie jest wybitny, w sensie mi się go fajnie używało, bo ja lubię takich piłkarzy wyższych, silniejszych. Na pewno nie jest to karta dla wszystkich. I wydaje mi się, że na SPD to on nie ma sensu, bo on nie ma żadnego playstylu do obrony, ale SPO, taki box to boxik, świetna sprawa, polecam. Jeżeli lubicie takich zawodników, to musicie go koniecznie wytestować, no swoją drogą to jest Polak rodak największy, także must have, jeszcze z Barcelony. Ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz, czy robicie Roberta. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!